Cześć, ja jestem Maciek, a to jest materiał, który nagrywam dla Was w formie takiej vlogowej. Zresztą sami widzicie, że jestem tutaj ja, a nie jakaś tam gra czy coś takiego, co zazwyczaj bywa na moim kanale. I ten materiał jest taki... God damn it! Cześć, ja jestem Maciek i witam Was bardzo serdecznie w materiale takim vlogowo podobnym. Zaraz do końca wyjaśnię, o co chodzi, dlatego że jest troszeczkę, troszeczkę się dzieje na moim kanale, troszeczkę jest reorganizacja tego wszystkiego, w związku właśnie z tym, że teraz jak widzicie na przykład jest, jest taki, taki vlog, no zazwyczaj tego u mnie nie było, właściwie nigdy tego u mnie nie było. Teraz ostatnio dopiero się pojawiła taka wstawka, ale dzisiaj zdecydowałem się zrealizować dla Was taki materiał, co prawda nagrywany znowu prowizorycznie. Widzicie zresztą, gdzie my jesteśmy, jesteśmy znowu w kuchni, znowu, właściwie ostatnio nie byłem w kuchni. Może i byłem? Nie, nie byłem w kuchni. Ale to jest jeszcze bardziej <laughs> prowizoryczny niż ten poprzedni. Ale to głównie dlatego, że nie chcę nagrywać tych, tak, takiego materiału z ręki, bo to wygląda okropnie. Ja w ogóle nie chcę takiego czegoś robić. A w związku z tym, że nie mam za bardzo tych warunków, żeby, żeby zrobić coś, coś ciekawszego, no to niestety jesteście skazani na to. Ale chciałem wam pokazać coś ciekawego dzisiaj, także mam nadzieję, że nie będziecie jacyś zrezygnowani, zażenowani. Więc tak, chciałem się z wami podzielić taką dosyć ciekawą informacją, mianowicie ostatnio pierwszy raz zaopatrzyłem się w jakiekolwiek gamingowe akcesoria. Zaraz zobaczycie, co, co to konkretnie jest. Dlatego, że ja zazwyczaj jak, jak miałem jakiś, jakiś sprzęt, jakieś, nie wiem, czy słuchawki, czy jakieś myszki, czy jakieś podkładki, zazwyczaj były to zwykłe rzeczy. Ja nigdy nie kupowałem jakichś takich bardziej skupionych na gamingu rzeczy, bo ja kupowałem albo to, co mi się podobało, albo to, co było tanie. <laughs> Jak każdy z nas właściwie kupuje. No i tak też było właściwie w każdym przypadku, kiedy kupowałem jakieś akcesorium. A teraz zaopatrzyłem się w coś, co jest dosyć inne. I to jest takie nietypowe jak na mnie, nietypowe bardzo, dlatego że um, to są akcesoria czysto gamingowe. Ja do tej pory nie miałem czegoś takiego, to jest pierwsza moja styczność właściwie z czymś takim. Nawet ja nie wiem, nie przypominam sobie, żebym miał jakąkolwiek możliwość, nie wiem, zobaczenia tego nie w internecie, jakby w jakiejś fizycznej formie. Nigdy nie widziałem um, i nie miałem blisk, bliskiej styczności właśnie z takim sprzętem. Więc tak, dzisiaj chciałem wam pokazać um, dwa, dwa akcesoria. Właściwie chciałem wam pokazać podkładkę, która jest ogromna i, e, i dosyć funkcjonalna i fajna, bo ma bardzo fajną powierzchnię. Ja ją tutaj tak dotykam, bo ona tutaj jest. I chciałem wam pokazać również myszkę, też gamingową, która jest bardzo ciekawie zaprojektowana, ponieważ ma coś, co się nazywa wymienne panele. I one pozwalają wam dostosować kształt tej myszki taki, jaki byście chcieli, taki, jaki wam jest wygodny, nie? Bo to jest tak, że różni ludzie mają różne łapy. Ja na przykład mam bardzo małą rękę, a co za tym idzie, to dla mnie większość tych wielkich gamingowych myszek jest po prostu niewygodna. I sam fakt, że, że mogę skorzystać z takiej myszki, która jest dostosowana, No to jest, to jest wielka, wielka rzecz, dlatego że ja naprawdę mam tą, tą rękę nie za wielką i ciężko jest mi właściwie operować na takiej wielkiej myszce, gdzie muszę to trzymać jakoś tak i to jest w ogóle straszne. A tutaj w związku z tym, że mogę sobie ją dostosować tak, że te moje dwa palce, które nie korzystają jakby z myszki, mogą sobie tak być po boku i tak sobie delikatnie leżeć, a nie być wypychane przez, te, przez tą masywność tej myszki, to wbrew pozorom daje to całkiem niezłą wygodę. Co jeszcze mogę wam powiedzieć na temat tego wszystkiego? Myszka oprócz tego, że ma wymienne panele, to ma również cztery przyciski po boku i jeden przycisk w formie rolki oraz też przycisk, który zmienia D P I. Nie wiem, czy wiecie, co to jest D P I. Ja tutaj do, pewnie dołączę taką notkę, która będzie wam wyjaśniała, zresztą pewnie już ją widzicie. I co te cztery przyciski robią? Generalnie to te przyciski są programowalne. Producent tej myszki, czyli GAMDIAS, dostarczył również taki sterownik. Sterownik do tej, do tej myszki, który pozwala zaprogramować te przyciski wedle waszego uznania. Czyli możecie sobie na przykład, nie wiem, ustawić... Domyślnie to jest tak, że przyciski po lewej stronie, dwa, to jest jakby wstecz i do przodu. Czyli jak jesteście w przeglądarce, na przykład przeglądacie sobie strony internetowe, to tym przyciskiem możecie sobie jakby dawać wstecz i, i, i do przodu, jeżeli chodzi o przeglądanie tych stron. Um, czyli możecie cofnąć do poprzedniej strony. Wiecie, o co chodzi, co ja wam będę tłumaczył jakoś szczególnie to. <laughs> Zawsze muszę oczywiście rozdrabniać na najmniejsze elementy, jakbyście wy byście nie wiedzieli, co to jest. Ach, dobra, w każdym razie, oprócz tego, że, że ma te dwa przyciski po boku i one są zaprogramowane jako wstecz i do przodu, to ma też dwa inne przyciski. Pierwszy przycisk od razu przeniesie was na stronę pobierania tych sterowników, żebyście mogli to wszystko sobie ustawić. A drugi to jest kolor, znaczy to jest kolor, what? To jest przycisk, który zmienia kolor rolki, bo rolka jest podświetlana, co zresztą już też widzieliście. I ta rolka może zmieniać kolor. <laughs> Wow! Wbrew pozorom to jest mały element, ale cieszy. I tak to jest właściwie z większością elementów w designie, bo to jest tak, że często są rzeczy, które niekoniecznie są praktyczne, ale są strasznie, strasznie cieszące oko, głównie dlatego, że właśnie fajnie wyglądają. W każdym razie, co jeszcze ta myszka ma w sobie, co jest, co mnie strasznie zauroczyło? Generalnie gamingowe myszki mają taki nieco inny kształt, bo ja zawsze, zawsze korzystałem z jakiejś myszki laptopowej czy czegoś takiego i te myszki laptopowe miały taki kształt, taki jakby płaski. A te... Ta myszka, którą ja obecnie mam, ona ma taki wybrzuszony kształt, że, że jakby ta moja, ta moja główna część ręki leży na takim wybrzuszeniu. I to wbrew pozorom jest wygodniejsze niż, niż przy zwykłych myszkach, bo, bo ja przy tych myszkach laptopowych to zawsze miałem pół ręki właściwie leżącej na, na stole czy na podkładce i wbrew pozorom to było dosyć niewygodne, bo robiły się odciski na rękach czasami. Czasami. Ja nie jestem jakimś hardkorowym graczem, więc, więc mnie to spotykało rzadko, ale miałem kiedyś takie sytuacje właśnie, że gdzieś tam mi się, mi się ręka... Znaczy miałem jakieś zaczerwienienia czy tak dalej. Jak jesteście gamerami, to na pewno wiecie, o co chodzi. W każdym razie, co jeszcze w tej myszce jest ciekawego, co można, co można zobaczyć. A, jeżeli chodzi jeszcze o te panele. Panele są właściwie, są trzy zestawy paneli. Jest taki malusieńki, z którego ja korzystam.
E, jest ten średni, taki też dosyć, no właśnie on jest też nawet niezły, bo ja jestem jeszcze w stanie, jestem, i, <laughs> fu, jestem jeszcze w stanie położyć tam rękę, e, więc jest całkiem nieźle. Jest ten, e, ten duży panel, na którego ja już, z którego ja już nie skorzystam, ale jak ktoś ma dużą rękę, to jak najbardziej będzie mu wygodniej, e, najwygodniej właściwie chyba, chyba z tym. Chociaż to też nie zawsze zależy od, od wielkości ręki. Ja w ogóle nie jestem jakimś specem, więc nie traktujcie tych moich jakichś dywagacji luźnych jako, jako opinię eksperta, bo ja jestem właściwie noobem, jeżeli chodzi o, o te akcesoria. Tak jak mówiłem, um, nie mam żadnej styczności z tym wszystkim, więc, więc tak, tak wygląda sytuacja. Um, ale, no, ale jak, jeżeli chcecie usłyszeć jako właśnie opinię od takiego noobka, to jak najbardziej ten materiał jest dla was. Um, także co to jeszcze dostałem razem, razem z tą paczką? Właściwie dostałem, dostałem dwa przedmioty, bo dostałem prócz myszki, dostałem też podkładkę. Podkładka jest ogromna, tak jak już mówiłem. Jest pokryta jakimś takim dziwnym materiałem, po którym naprawdę fajnie się, że tak powiem, jeździ. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Bo ja osobiście wcześniej miałem taką strasznie zmiętoloną, pogiętą podkładkę, która była plastikowa, pokryta jakimś takim plastikiem. Jeździło się po niej tak dosyć kiepsko. A teraz jak dostałem tą myszkę, to ona jest zrobiona właśnie z takiego gładkiego materiału i ona nawet całkiem, całkiem fajnie, całkiem fajnie się po niej operuje. Nie ma jakiejś wielkiej różnicy, bo wy tego nie odczujecie jakoś szczególnie. Ale jak ktoś się skupi naprawdę i będzie szukał jakichś zalet, zalet to zobaczy, że te podkładki, um, te podkładki gamingowe są zdecydowanie wygodniejsze, zwłaszcza że są wielkie, bo te takie zwykłe podkładki pod myszkę, pod jakiegoś laptopa czy coś tam, no są dosyć małe. A te właśnie podkładki są, są przede wszystkim ogromne, więc jest duże pole manewru, czy dla jakichś graczy F P S-ów, czy coś tam. Ja osobiście gram raczej w, w jakieś, jeżeli już gram, to gram w jakieś moby, czyli na przykład w Dotę, czy no właśnie tylko w Dotę. <laughs> I, I tam raczej niepotrzebne mi jest wielkie pole tej myszki, bo ja sobie po małym kwadracie ustawię sobie te D P I na dosyć, dosyć niskie. Um, I po małym kwadracie sobie, sobie śmigam. Właśnie, właśnie nie takie niskie, jeżeli po małym kwadracie śmigam. W każdym razie e, ustawię sobie tak, żeby mi, żebym nie musiał zajmować wielkiego pola. E, i jakoś mi to śmiga, nie? Mi jest, mi jest bardzo wygodnie osobiście. E, więc mi, mi osobiście tak duża podkładka nie jest potrzebna, ale jak ktoś jest graczem F P S-ów, em, to może to być całkiem przydatne. Przynajmniej, nie wiem, żeby było bardziej precyzyjne.